Pamiętasz?
Okej.
Pamiętasz?
Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jestem dzisiaj w Kurze w Warszawie. Jest ze mną Mateusz Wawro, czyli właściciel. Zrobiłem materiał, który zrobiłem tak naprawdę w grudniu, ale opublikowałem go tydzień, dwa, trzy tygodnie temu. W materiale oprócz tego, że zjadłem tutaj te wszystkie smaczne stripsy i wingsy i frytki i różne sosy, też porozmawiałem z Mateuszem o tym, jak się prowadzi lokal, o modzie na food trucki, bo też Mateusz ma dwa food trucki, jest współwłaścicielem dwóch food trucków, Wingspot i Potspot.
I trzeci Chinatown Patrol rusza 17.
I Chinatown, no to już w ogóle. Też porozmawialiśmy o jego kanale na YouTubie, który prowadzi, pokazując właśnie biznes food truckowy od kuchni. Teraz to miejsce, w którym też jesteśmy od kuchni. No i jakby tych pytań miałem kilka, ale dla Was była furtka taka, żeby zadać mu pytań jeszcze, jeszcze więcej. No i popłynęliście w komentarzach, tych pytań jest naprawdę dużo, także tutaj posiedzimy, poodpowiadamy na Wasze pytania, w sensie Mateusz poodpowiada, ja te pytania będę zadawał. Będzie odpowiadał tak troszkę skrótowo, jeśli chcecie na jakieś pytanie bardziej wyczerpującej odpowiedzi, no to podlinkuję w opisie właśnie te filmy, które jakby najbardziej o tym traktują. Dokąd tupta nocą jesz? <laughs> Pierwsze pytanie, najwięcej łapek w górę.
Przez ulicę.
Przez ulicę. Ile zarabiasz?
Generalnie jestem specjalistą w mieleniu pieniędzy i dzięki mojej pracy wszyscy dookoła zarabiają, a ja mam na jednym koncie 60 groszy, na drugim koncie czekam, aż odrzuci transakcję. Także jest to jakieś takie, powiedzmy, balansowanie na granicy.
Jak wyglądają kwestie sanepidarne w food trucku?
Muszą być dwa zlewy, w sensie umywalka do mycia narzędzi i umywalka do mycia rąk. No, musi być wykonany z powierzchni łatwych do czyszczenia, musi mieć drzwi i okno sprzedażowe, tak żeby towar jedną stroną wchodził, drugą wychodził. No i nie można generalnie korzystać z produktów surowych. Możemy korzystać z tego, na co będziemy mieli odbiór, czyli przykładowo na półprodukty i produkty gotowe. Czyli jeżeli chcemy zrobić zupę, możemy użyć mielonego mięsa, którego nie będziemy myli.
Okej.
Jak chcemy usmażyć kotleta, to on powinien być już uklepany i dosolony najlepiej do obróbki.
Czyli w przypadku food trucka często trzeba mieć jeszcze jakąś kuchnię gdzieś, w której albo dostawcę już gotowych półproduktów.
Tak, albo kuchnię, albo dostawcę właśnie jakiegoś.
Jakie wymaganie trzeba spełnić, by dostać pozwolenie na sprzedawanie w food trucku?
To nie jest generalnie jakoś tak mocno regulowane, po prostu trzeba mieć odbiór sanepidu, pracownicy muszą mieć książeczki sanepidu z badaniami tam na nosicielstwo salmonelli. Tyle tak naprawdę. Ciężej pozwolenie na miejsce do handlowania jest zdobyć niż po prostu otworzyć samo auto. Wiadomo, trzeba mieć działalność gospodarczą i tego typu rzeczy, ale tak to nie ma typowych pozwoleń typu pozwolenie na prowadzenie działalności gastronomicznej.
Po jakim czasie food truck się zwraca?
Wydaje mi się, że powinien się zwrócić po truck po roku około, nie dłużej. To w zależności od tego, ile też zainwestujemy w food trucka, bo wiadomo, jeżeli kupimy auto nówka sztuka za 250 tysięcy złotych w leasingu, no to najprawdopodobniej nie spłacimy tego od razu, ale wystarczy nam na trochę dłuższe lata. Jak kupimy auto takie, nie wiem, 15 czy 20-letnie, które wykończymy za 30 czy 40 tysięcy, to powinno się zwrócić już w pierwszym roku.
Ile trzeba mieć z góry plus minus na food trucka?
Myślę, że minimalnie około 35 tysięcy. Znaczy wiadomo, da się kupić przyczepę, da się kupić tańsze auta, natomiast na początku, jeżeli ktoś zaczyna, to tak 35, 40, 50 tysięcy. No, znam przypadek, gdzie ktoś zrobił za 6 tysięcy food trucka, czy za 9 tysięcy food trucka i to w ciągu 2 czy 3 dni generalnie rzecz biorąc.
O. To po taniości. Okej. Tu jest też pytanie o miesięczny koszt utrzymania food trucka.
Minimalny koszt miesięczny to jest wysokość ZUS-u tak naprawdę. ZUS-u i podłączenia do prądu, jeżeli auto nie pracuje, a musimy się z kimś rozliczyć za prąd. Natomiast jeżeli pójdziemy dalej, to tak, pensje dla pracowników, w zależności od tego, czy płacimy im godzinowo, czy jakąś stałą pensję. I dalej płacimy też za miejscówki, czy to będą biurowce, przykładowo 50 czy 100 zł za dzień, plus zloty food trucków. I na zloty food trucków idzie przykładowo 1000, 1500 złotych za weekend. W momencie, kiedy działamy, jesteśmy w stanie wyciągnąć nawet do poziomu wyższego niż przykładowo lokal, w którym się teraz znajdujemy.
Mhm.
Często tak jest.
Okej.
Natomiast są to koszty zmienne tak naprawdę, zależne od tego, gdzie pojedziemy, na jaką imprezę.
Jaki byłby taki średni miesięczny koszt latem, w sezonie może?
W sezonie myślę, że to jest jakieś ponad 10 tysięcy złotych generalnie kosztu stałego.
Okej. Ile zarabia zwykły pracownik food trucka?
No podejrzewam, że to zależy od miasta. Natomiast między 10 a jakieś 15 zł za godzinę. Czasami są to stawki wyciągnięte, bo w momencie, kiedy lunch trwa 5 godzin, to nie znajdzie się osoby, która będzie pracowała tak pełnoetatowo 5 dni w tygodniu za 10 zł, bo to jest dniówka 50 zł. Wprawdzie się nie napracuje, ale samo dojechanie do food trucka i tak dalej kosztuje czas. W weekendy zazwyczaj lepiej się zarabia. Tutaj w zależności od tego, gdzie jedziemy, jak jedziemy, jak jesteśmy dogadani, to właściciele food trucków płacą lepiej. No jest to wyjazd taki służbowy, także trzeba pojechać kilka godzin w jedną stronę, w drugą stronę wrócić.
Okej. Często na noc zostać chyba też?
Tak, zostajemy zazwyczaj na noc albo na dwie noce, tam wiadomo, mamy opłacone noclegi przez właściciela food trucka.
Mhm.
Niektórzy dają dniówki, jest to na przykład dniówka tam, nie wiem, 150 zł plus premia, jak pójdzie dobrze. Niektórzy dają minimalną dniówkę, nie wiem, 200 czy 250 zł. Kiedyś rozliczaliśmy się z procentu, gdzie była godzinówka plus procent od obrotu, plus ewentualnie jakaś taka dopłata typu, nie wiem, tam 50 zł dodatkowe za to, że no, jest to na wyjeździe, a nie przykładowo stoimy gdzieś w Warszawie.
Czy masz sprawdzonego mechanika?
Tak, mam sprawdzonego mechanika. W momencie, kiedy dzieje się coś na trasie, to prawie o każdej porze dnia i nocy dzwonimy do naszego mechanika, który też ma młody biznes i pracuje też po nocach.
Specjalnie.
Okej.
I staramy się przez telefon załatwić albo wytłumaczyć mu, co poszło nie tak i co możemy ewentualnie zrobić poza lawetą. Mam też sprawdzonego laweciarza, generalnie rzecz biorąc.
Czyli naprawa telefoniczna.
Tak, naprawa telefoniczna, a dalej laweta.
To jest... Jaki procent wydatków to są sytuacje niezaplanowane?
W zeszłym sezonie ogromny. Jakby to porozbijać, ile wydajemy na mechaników samochodowych, to obstawiam, że jest to na każdy samochód kilka tysięcy złotych rocznie tak naprawdę.
Mhm.
Te samochody mimo wszystko jeżdżą dość obładowane, jeżdżą często i w tygodniu, i w weekendy. Robią dość duże trasy tak naprawdę, nie są zbyt świeże, także eksploatują się dość mocno.
Mhm. Co robiłeś w sezonie zimowym, gdy prowadziłeś food trucka?
W zeszłym roku próbowaliśmy na stolarni, na tej miejscówce przy Grzybowskiej, street foodowej. Postawiliśmy tam kontener gastronomiczny i staraliśmy się rozpromować dostawy. I tak poza tym to jeździliśmy pod biurowce. Odpuściliśmy sobie jeżdżenie weekendowe, raczej, chyba że coś uznaliśmy, że jest warte uwagi. Natomiast trzeba generalnie troszeczkę zapaść w sen zimowy i nie walczyć tutaj z wiatrakami i z pogodą, bo to po prostu nie wypada.
Czy możesz sprzedawać wszędzie tam, gdzie można stanąć, czy tylko na terenie prywatnym?
Generalnie na terenach prywatnych w Warszawie miasto wyznaczyło 3 czy 4 miejsca, gdzie można świadczyć usługi gastronomiczne. Natomiast przynajmniej jedno z tych miejsc jest w środku parku, gdzie nie ma wjazdu z samochodami silnikowymi. Także riksze można tam dopchać, ale nie można wjechać food truckiem.
Okej. No to lody jakieś, nie?
Tak, lody albo kawa mogą.
Czy w restauracji lepiej serwować jedzenie średniej jakości za niską cenę, czy bardzo dobrej jakości za wysoką cenę?
Ja poszedłem w kierunku dobrej jakości za trochę wyższą cenę. Znaczy, jak się popatrzy tak naprawdę na porcje, które serwujemy, to one są porównywalne, bym powiedział, z tym, co się dostaje za te 20 zł w kebabie. Bo dajemy naprawdę dużo mięsa, naprawdę dużo dobrego mięsa.
Mhm.
Przy czym nie zalewamy tego sosem na bazie sosu majonezowego, takiego w sensie beztłuszczowego na skrobiach, tylko mamy domowe, robione od podstaw sosy.
Mhm.
Natomiast jest to powiedzmy tam tą złotówkę czy 2 złote drożej niż to, co by się zapłaciło u jakiejś troszeczkę gorszej konkurencji. No czasami trochę, no nie są to 2 złote, czasami to będzie 3 czy 4. Natomiast postawiłem na ten kierunek, tak, żeby robić jak najlepsze jedzenie i ściągać tutaj ludzi. Jeżeli chodzi o serwowanie taniej, ale średniej jakości jedzenia, to myślę, że trzeba się mimo wszystko nastawić na miejscówkę taką, której nie rozpromujemy jakoś bardzo dobrze marketingowo, tylko będzie miała po prostu duży ruch. Jak ktoś jest pasjonatem jedzenia, to bym stawiał mimo wszystko na pójście w lepszą jakość, pobawienie się marketingiem i tym, co jesteśmy w stanie zrobić, a nie serwowanie tam podrzędnego produktu. No ale wiadomo, jest dużo biznesów, które o wiele lepsze pieniądze ode mnie zarobią, sprzedając właśnie takie podrzędne jedzenie.
Co się bardziej opłaca prowadzić? Food trucka czy knajpę, restaurację stacjonarną?
Bardzo ciężkie pytanie.
To zależy, <laughs> tak?
<laughs> Tak. Nie, generalnie w sezonie na food trucku, jak człowiek jest no, dobrze obeznany, to się da zarobić całkiem dobre pieniądze, czyli jest to opłacalne. Natomiast w tej chwili głównym źródłem tutaj jakiegokolwiek obrotu i pieniędzy u mnie jest lokal.
Od jakiej kwoty należy zacząć, żeby prowadzić lokal gastronomiczny średniej wielkości?
Wydaje mi się, że to byłaby kwota taka, jeżeli to ma być średnie, a nie małe, to tak 70-100 tysięcy netto pewnie. Może 50 tysięcy netto, w zależności od tego, co trafimy i czy będzie odstępne. Jeżeli musimy zapłacić odstępne, to od razu wszystkie koszty rosną tak naprawdę.
Mhm.
Ale z drugiej strony coś zazwyczaj za to odstępne dostajemy.
No też bardzo dużo zależy od miasta, nie?
Tak.
Bo Warszawa jest droższa od jakichś mniejszych miejscowości na przykład, nie?
Dokładnie.
Też myślę, że Warszawa jest droższa od innych dużych miast w Polsce, uśredniając, no ale no.
Tak, jak ja słyszę o znajomych, którzy mają lokale w Łodzi i jakie oni czynsze płacą, to ja płaczę.
Czy lubisz KFC?
Nie przepadam raczej.
Okej.
Moim ulubionym fast foodem jest no, Burger King. W sensie z tej trójki KFC, McDonald's, Burger King to zdecydowanie Burger King.
Burger King. Mhm.
Kurczaki lubię, tak jak widać, i sprzedaję kurczaki, natomiast nigdy nie byłem raczej fanem KFC.
A, czyli to nie jest tak, że odkąd zacząłeś prowadzić food trucka, Wingspot, to od tego momentu nie jesteś fanem KFC, tylko to nigdy nie byłeś.
Chociaż miałem takie momenty, co jadłem trochę więcej. Mhm. Nie, raczej po prostu nigdy nie byłem.
Okej.
Zdarzało mi się zjeść co jakiś czas.
No jasne, wiadomo.
Strasznie rzadko, czasem jak, nie wiem, robiliśmy jakieś zakupy, to wziąłem sobie jakiegoś tam boksa ze skrzydełkami czy z czymś takim.
Mhm.
Frytki mają lepsze moim zdaniem niż w McDonaldzie, jestem fanem trochę grubszych frytek.
Czy korzystałeś z kursów gastronomicznych? Czy sam opracowywałeś przepisy, czy wspomaga ciebie jakiś doświadczony kucharz?
Zaczęliśmy od własnych przepisów, konsultowanych w dużej mierze z moją mamą, od której, no powiedzmy, nauczyłem się w większości gotowania i ona w tej chwili pełni rolę w kurze, troszeczkę do kontroli, żeby pomóc mi przestać mielić pieniądze, a bardziej, żeby to zaczęło zarabiać, powiedzmy. Plus ma rolę szefowej kuchni na ten moment, aczkolwiek większość dań czy przepisów menu jest w dużej mierze wychodzi ode mnie. Jeżeli chodzi o konsultacje czy pomoc jakichś bardziej doświadczonych kucharzy, to na samym początku w Podspocie pomagał nam znajomy, który pracuje jako, nie wiem, w tej chwili suszef w jakiejś tam większej takiej, no, cateringowej knajpie, nie pamiętam jak się nazywa, natomiast ma doświadczenie powiedzmy w hotelach.
Mhm.
I często jak nie wiem co zrobić, znaczy nie wiem co zrobić, albo nie wiem jak się zachowa na przykład jakiś produkt, który planuję, to konsultuję się, no mam ze dwóch czy trzech food truckowców też z doświadczeniem.
Jak wygląda sprawa z prądem w food trucku? Czy macie agregaty, czy podłączenie jest na kablu na zlotach?
W 99% na kablu. Agregaty takie małe kiedyś się używało, jak były zloty przykładowo pod mostami robione, albo jeżeli mamy kompletnie dziką miejscówkę. Czasem jeszcze niektórzy ludzie wożą agregaty, czy to na dzikie miejscówki, czy tam awaryjnie, jakby prąd gdzieś wysiadł. Ale generalnie rzecz biorąc, czy to pod biurowiec się podjeżdża, to raczej się dogaduje, żeby wyrzucili wtyczkę przez, czy tam przedłużacz wciągnęli przez okno, czy wyprowadzili jakieś gniazdko.
Mhm.
A na zlotach to jest norma, że jest prąd. Nie wyobrażam sobie zlotu, gdzie jest 20 niewyciszonych takich amatorskich, śmierdzących, drżących agregatów. Uwaga co do prądu jest taka, żeby jak najmniej prądu używać w food trucku i wszystkim iść w kierunku gazu. Prawda jest taka, że powinniśmy się z prądem zamknąć w 3,5 kW, ewentualnie w 6, ale to już potrzebujemy wtyczkę, przyłącze siłowe tak naprawdę, albo dwie wtyczki mieć osobne.
Mhm.
Raczej idziemy w kierunku gazu i nie wpadamy na pomysły dziwne typu montować dwie czy trzy frytownice elektryczne po 3,5 kW.
Okej.
Chociażby dlatego, że żaden biurowiec nam nie wyprowadzi do mocniejszej wtyczki niż taka po prostu ze ściany.
Czy masz zamiar otworzyć sieć tych restauracji? W sensie chodzi o kurę chyba.
Pewnie chciałbym, <laughs> generalnie rzecz biorąc, ale w tej chwili nie chcę iść na szerokość, bo każde powielenie o kolejny lokal to jest zdublowanie tak naprawdę kosztów stałych. Chciałbym jak najwięcej wyciągnąć z tego lokalu w tym momencie, doprowadzić i menu, żeby wszystko super śmigało, i tak naprawdę stworzyć troszeczkę bardziej odtwarzalny model, myślę, w tej chwili. Ale generalnie chodzi o taką zasadę w stylu, że podnosząc obroty o 10% w lokalu jestem w stanie podnieść zysk przykładowo dla mnie o 50%. Raczej chcę zrobić to w ten sposób, niż pracować na kolejne koszty stałe w kolejnym lokalu, gdzie zarobią wszyscy moi dostawcy, zarobi właściciel nieruchomości, a ja niczego nie zarobię.
No to... Tak.
Po tym sezonie będę myślał, jak to dalej rozwinąć i w jakim kierunku pójść. Gdzieś tam mam plany napisanie planu franczyzowego.
Jakich restauracji twoim zdaniem brakuje w Polsce?
Ja chciałbym widzieć więcej lokali, takich jak powiedzmy jest Kura, gdzie jest wyspecjalizowany produkt, przykładowo miejsce z kanapkami typu, nie wiem, pulled pork, pastrami, burger, no to wiadomo.
Burgery są akurat.
Tak, burgerów jest dużo wyspecjalizowanych, natomiast przykładowo tak jak w Kurze. Chcemy zjeść skrzydełka, to albo możemy przyjść do mnie, albo możemy pójść do KFC, natomiast jeżeli pójdziemy do lokalu tam, nie wiem, większego amerykańskiego, skrzydełka będą tylko produktem pobocznym tak naprawdę.
Tak, to prawda.
Będą produktem pobocznym i jeżeli nie mają większej sprzedaży, to przykładowo jak były robione dwuetapowo, to leżą i wysychają sobie gdzieś tam w jakiejś lodówce. Mi chodzi o miejsca, które się wyspecjalizują, nie wiem, przykładowo w zupach i będą miały dobre, świeże zupy zawsze w pełnej rotacji. Gulasze, curry i tak dalej. I można sobie wyobrazić, nie wiem, lokal z ośmiornicą przykładowo, który się skupi na ośmiornicy.
O.
5 rodzajów ośmiornicy, super dopracowany produkt i do przodu.
Super, super sprawa.
Pytanie, jakby to ludzie odebrali, natomiast wydaje mi się, że to jest dobry kierunek generalnie i dla klientów, i dla restauratorów.
No.
Bo ośmiornica jako 70. pozycja w menu nie musi być super dopracowana, ale w momencie, kiedy będzie to główny produkt, to może super fajne miejsce powstać.
Mhm. Dokładnie.
To był taki pomysł, tak znikąd generalnie z tą <laughs> ośmiornicą, ale
Znikąd, a to ten za rok, wiesz, będzie sieć Octopus House czy coś takiego.
na przykład
Ile zarabiasz na najtańszym daniu, a ile na najdroższym?
food cost, powiedzmy, procentowy wkład kosztu jedzenia do pozycji, znaczy do tego, za ile sprzedajemy, to w gastronomii powinien być około tam 20-25%.
25%.
Mhm.
Natomiast to jest bardziej taki, powiedzmy, food cost restauracyjny. Mówimy o street foodzie czy comfort foodzie, gdzie się dostaje troszeczkę większe porcje, mniej jakieś tam układane pensetą, ale generalnie trochę większe.
Mhm.
To bardziej food cost wychodzi tam do 30, 35, 40%. Optymalnie to powinno, powiedzmy, w ten sposób wyglądać, że koszt jedzenia powinien wynieść tam w granicach 30 kilku procent. I się koszt produktów, tak.
Koszt produktów.
A do tego oczywiście dochodzi też na przykład marża w momencie, kiedy zamówienie było w dostawie, marża, jeżeli tam prowizje dla różnych osób, kupa różnego rodzaju kosztów.
Jasne. Już. Mhm.
Także tak naprawdę jeżeli lokal czy food truck zrobi dobry obrót i na czysto zostanie z tego no, nawet niecałe 30%, to i tak jest dobrze.
Czy lepiej inwestować w oryginalny pomysł, który może znaleźć uznanie u mniejszej ilości klientów, czy w oklepane tematy takie jak burgery, zapiekanki?
Jeżeli chodzi o food trucki, to tak, zapiekanki, frytki, jakieś burgery i tak dalej nadal zarabiają najwięcej. Najciężej jest im się dostać na zloty, bo po prostu tego typu food trucków jest najwięcej, no ale nadal da się ładnie zarobić. Czasem super wyszukany produkt się nie sprawdzi, bo znaczy dostaniemy się na zlot, ale i tak za mało sprzedamy przykładowo.
Jasne.
Jeżeli mówimy o food truckach, pójść w coś takiego, co mimo wszystko się sprzeda no, przechodniowi z ulicy i nie będzie dużego tłumaczenia. Jeżeli chodzi o mały lokal, możemy się bardziej wyspecjalizować, bo no, tu jesteśmy w stanie podziałać marketingowo bardziej i dotrzeć do osób, które właśnie przyjdą na nasz produkt.
Jak długo potrwa moda na food trucki?
2-3 lata. Podejrzewam, że będą zloty, moda nadal będzie trwała, podejrzewam, że rynek będzie ewoluował, natomiast wyczerpie się możliwość jeżdżenia do miast, gdzie powiedzmy ludzie przychodzą sprawdzić, co to. Dobrze się zarabia w miastach, gdzie food trucków jeszcze nie było, ludzie przychodzą sprawdzić, zjeść i wtedy jest powiedzmy dość mocny odbiór. Natomiast tak jak w Warszawie, no jest miejsce w tej chwili na dwa większe zloty rocznie, jeżeli nie popsuje ich pogoda i podejrzewam, że to troszeczkę będzie ewoluowało w kierunku imprez masowych, bardziej cateringów, podjeżdżania pod imprezy typu, nie wiem, konwent tatuażu, czy konwent, nie wiem, zlot fanów, jakieś tam anime i tak dalej.
Uważasz, że na początek lepiej zacząć od food trucka czy od lokalu?
W tej chwili rynek się tak rozwinął, więc że ciężko powiedzieć, ale generalnie food truck jest bezpieczniejszy ze względu na to, że tak jak mówiłem, koszt stały to jedynie ZUS tak naprawdę, a dalej już działamy na koszcie zmiennym.
Skąd wziąć pieniądze i plan na otworzenie swojego lokalu gastronomicznego?
Plan trzeba samemu wymyślić albo skonsultować to, podejrzewam, że z odpowiednią osobą, z kimś, kto ma już doświadczenie jakieś w gastronomii albo w otwieraniu tego. Inaczej trochę będziemy od zera odkrywali Amerykę, tak jak my to zrobiliśmy 4 lata temu. Jak są jakieś, powiedzmy, takie bardziej trochę konkretne pytania, to do mojego fanpage'a można pisać, ja czasem odpisuję, jak mam chwilę na różne pytania i dzięki temu człowiek, nie wiem, przykładowo no, nie będzie musiał sam czegoś wymyślać, co jest powiedzmy podstawą, jeżeli chodzi o gastronomię.
Mhm.
Jeżeli chodzi o urzędy pracy, to da się tam jakieś trochę pieniędzy słyszałem, że ludzie podostawali z urzędu pracy, tam nie wiem, po 10, 15, 20 tysięcy.
Mhm.
I znam kilka osób, które środki unijne wykorzystało, ale nie orientowałem się w tym nigdy mocniej.
Skąd brać składniki do lokalu?
Z kilku różnych miejsc najlepiej. My zaczynaliśmy, kiedy mieliśmy bardzo małą sprzedaż, od nawet kupowania po prostu w jakimś Auchan, Carrefourze czy czymś takim. Dalej, w momencie, kiedy człowiek troszeczkę większe obroty robi, to może sobie pozwolić na skorzystanie z Makro czy Selgrosa, bo wtedy kupi trochę taniej skrzynkę i trochę lepszego produktu często. A jak już mamy troszeczkę jeszcze większy obrót, to korzystać z różnych dostawców, czy to lokalnych, czy nielokalnych. Ale są firmy, gdzie powiedzmy tam trzeba to minimum logistyczne 300 czy 400 zł zrobić przy dostawie.
Jakaś dziewczyna pyta, czy nie szukasz ludzi do pracy, bo się zgłasza.
Szukam ludzi do pracy przede wszystkim z prawem jazdy. Nie od zaraz najprawdopodobniej, tylko bardziej jak się sezon zacznie. Generalnie CV, czy tam można się odezwać do fanpage'a któregoś z food trucków, czy do Kury i zobaczę tak naprawdę już na spokojnie, nie teraz do kamery, ale <laughs> przemyślę, czy jestem w stanie zaoferować w tej chwili jakąś pracę.
Czy do pracy w gastronomii potrzeba szczególnego wykształcenia, czy wystarczą chęci?
Wystarczą chęci, ale trzeba trochę poczytać o tym i nie robić różnych głupich błędów. Na podstawowym poziomie albo jak działamy na jednym produkcie, to jest rzecz taka no, dość mocno do wyuczenia. Jeżeli o mnie chodzi, to ja miałem dobre chęci i w ten sposób się zaczęło.
Dziękuję Wam bardzo za pytania. Mam nadzieję, że Mateusz w miarę wyczerpał Wasze pytania.
Również?
Jeśli nie, no to prawdopodobnie na jego kanale znajdziecie troszkę więcej mięsa na dany temat, tak jak już mówiłem wcześniej. Macie linki w opisie, link tutaj też Wam zaraz wyskoczy. Tam jest filmów kilkadziesiąt chyba, czy ponad
W tej chwili chyba tak. Nie, setki nie ma, ale kilkadziesiąt tak.
kilkadziesiąt filmów. Jedne takie bardziej vlogowe, inne takie właśnie na jakiś konkretny temat, także polecam. Też będzie film ze mną znowu. Ja Tobie dziękuję, Mateusz, bardzo.
Ja tobie również.
Było bardzo miło, dużo wiedzy i zapraszam do Kury, bo mają świetne kurczaki. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego.
Na razie.